Przegląd tygodnia numer czterdzieści cztery. Zaczynamy. Motto przewodnie. Wyspiańskiego wesele na dzisiejszą niedzielę. Czyli czy branżowy taniec chocholi, będący ilustracją niemocy, wszystkich nas zadowoli? Bo, cytuję, miałeś, chamie, złoty róg, a wybrałeś najgorszą z możliwych dróg. Dla przypomnienia jedynie pozwolę sobie zacytować. Miałeś, chamie, złoty róg, miałeś, chamie, czapkę z piór, czapkę wicher niesie, róg huka po lesie, ostał ci się ino sznur, ostał ci się ino sznur. Koniec cytatu z wesela Stanisława Wyspiańskiego. O co chodzi? Każdy z nas miał w swoim życiu tę swoją jedyną i niepowtarzalną szansę na wygranie szczęśliwego losu. Niektórzy z tej szansy potrafili skorzystać, choć prawda jest taka, że jest ich bardzo, bardzo niewielu. W naszej branży chocholi taniec trwa od dekady, czyli od około dziesięciu lat. Choć tak wcale nie musiało być, bo niestety większość z nas nie potrafiła tej swojej szansy wykorzystać ani dla siebie, ani dla swoich bliskich, ani dla swojego zawodowego lub środowiskowego otoczenia. Być może, że takie szanse i możliwości na poprawę swojego losu nie są oczywiste, nie są widoczne na ten pierwszy rzut oka. Być może. Ale od czego jest nasz informator, prawda? Niedawno pisałem o tym, że zadzwonił do mnie nasz pracodawca z pretensjami, że nasz cennik nadal w miejscu, a on ma trzy podstawowe stacje kontroli pojazdów. Ale na moje pytanie o organizacyjną przynależność, bo samemu trudno cokolwiek przecież zdziałać, odpowiedział negatywnie, bo miał rzekomo negatywne doświadczenia z wcześniejszej współpracy z podmiotem z centralnej Polski, więc się niby zraził.
Ale co to ma do rzeczy, zapytałem, bo rezygnując z tej przynależności przecież także nie pomógł własnej sprawie. I zaproponowałem lepszą przynależność, bo przynależność do Pols- na przykład do Polskiej Izby Stacji Kontroli Pojazdów. Przedstawiłem też ku temu stosowne argumenty. A tych argumentów mam trochę, bo nasza stacja także należy do Polskiej Izby Stacji Kontroli Pojazdów. Nie sprawdziłem, czy ten nasz przedsiębiorca wykorzystał tę szansę, czy wziął we własne dłonie ten złoty róg. Mam nadzieję, że nie wybrał najgorszej z możliwych dróg, czyli taniec chocholi i trwanie w stanie bez przynależności organizacyjnej. Polskiej Izbie Stacji Kontroli Pojazdów trafiła się szansa, niczym ten przysłowiowy złoty róg. Moim zdaniem, bo prezesem nie jest inżynier, co jest już pewnym ewenementem w środowisku tak zwanego pospolitego inżynierstwa, w większości bez innowacyjnych umiejętności. Mam nadzieję, że Rada Polskiej Izby Stacji Kontroli Pojazdów oraz najbardziej aktywni członkowie P I S K P wiedzą o tym, że trzymają w rękach złoty róg, że taka szansa może im się po raz drugi już nie trafić. A wszyscy wiemy, że obecna sytuacja prawna jest szczególna, bo mamy już do czynienia w Polsce z dwoma jednak różnymi od siebie i niezależnymi ośrodkami stanowienia i egzekwowania prawa. Aby się sprawnie w tej sytuacji prawnej poruszać, nie wystarczy mieć za sobą zwykłych studiów. Prezes z doktoratem z prawa trafił się P I S K P niczym przysłowiowe ślepej kurze ziarnko. Bo to także od Rady i aktywnych członków P I S K P zależy, czy wiedza prawna prezesa Marcina Barankiewicza z mocną podbudową teoretyczną na poziomie doktoratu zostanie właściwie, właściwie wykorzystana dla dobra naszej branży.
Żeby nie było po latach. Taniec chocholi trwa, bo miałeś złoty róg, a zwyciężył urzędniczy wróg, więc ostał ci się ino sznur, żeby nie było. Ostatnio w gronie komentujących na naszej stronce znalazł się ponownie pan G K, czyli podmiot z centralnej Polski. Od co najmniej dziesięciu lat toczy on swoją prywatną wojnę na naszym rynku. Jest także pewnym ewenementem, że potrafi tak wyraziście wypowiadać się w sprawach prawnych, choć nie posiada ku temu stosownego wykształcenia. Ale i on także miał swój złoty róg, bo w tym okresie ostatnich dziesięciu lat wiodło mu się na tyle dobrze, że mógł podnieść swoje wykształcenie, aby już nie być narażonym na żarty i dowcipy oraz aby w ten sposób wzmocnić pozycję swojej firmy. Za parę lat przypomni mu się zapewne, czym jest chocholi taniec i co na ten temat powiedział w Weselu Stanisław Wyspiański. Ale już będzie za późno. Nie wiem, ale to chyba nie jest cała lista podmiotów, które mają lub miały w ręku swój złoty róg. Bo przecież wielu kolegów trwa w takim chocholim tańcu także bez żadnej formalnej przynależności. Wiele szkody przyniosło tu stanowisko niektórych naszych forumowych liderów, którzy przed laty uważali, że wystarczy być aktywnym na internetowych forach. Jak widać po tych dziesięciu latach, jednak nie wystarczyło. Chocholi taniec trwa i nic się nie zmieniło. Dziękuję.